Jedno drzewo. Tak to po liściach dotykalnej wiśni, tej oto domyślnie kryjącej tamtą przed czy poza wiśnie, w sadzie wyciętym w listkach przed półwieczem opadłych, lecz odzieleniałych, pluszcze deszcz, ciąg dalszy, przerwisty, powtarzany wiernie. Od owoców ujrzanych wtedy najsoczyściej odrywa się ich czerwień i z dwóch wiśni ciecze, pąsowymi kroplami za kroplami pada na trawę podnoszącą tym zieleńszą zieleń. Dotykam pnia obiema rękami, to ledwo jedno drzewo, lecz nie znika ta sama mokra, twarda kora, okrywająca próżnię po dawnym stoi, pień bez twardzieli, trwają w liściach liście, deszcz najdalszy je rosi. I uchodzi w korzenie jedynego drzewa, rozwinięty ze slojów dwuczas ocalenia.